Ile lat ma najstarszy student na świecie? Ciekawe, czy się domyślicie. 60, 70, 80? Otóż nie. Ma 96 lat i pochodzi z Tajwanu. Niedawno zrobił dyplom z filozofii. Jest z niego bardzo, bardzo dumny. Po przejściu na emeryturę uznał, że będzie mu się nudziło, więc trzeba by coś zrobić ze swoim życiem. Więc poszedł do szkoły. No, miał problem z pamięcią, faktycznie w tym wieku jest to zrozumiały problem, ale udało się, dyplom ma w garści i może teraz iść na kolejne studia, jeżeli jeszcze da radę. Teraz numer 1 z Tajwanu. Ile razy można zdawać egzamin na prawo jazdy? Każdy ma pewnie różne doświadczenia. No, ja na przykład zdawałam 3 razy, za trzecim się udało. No, znam ludzi, którzy zdawali nawet po 10 razy, ale wreszcie się udało. A pewna pani z Korei Południowej zdawała egzamin 771 razy, no i nadal nie udało się, nie ma jeszcze prawka w kieszeni. No, oczywiście zazdrościmy silnej woli, życzymy powodzenia. Mamy nadzieję, że wreszcie się uda i że wreszcie otrzyma upragniony papier i będzie mogła jeździć zgodnie z prawem samochodem. Teraz numer 1 z Korei Południowej. W klasztorze w Brazylii tępiciele termitów znaleźli w ścianie zamiast szkodników zmumifikowane ciała dwóch zakonnic. Odkrycie niesamowite. Podobno resztki w ścianie przebywały 200 lat i nikt o nich zupełnie nie wiedział. Nikt nie miał o nich zielonego pojęcia. Sam ojciec prowadzący klasztor twierdzi, że było to dla niego ogromne zaskoczenie. Lista Top One trwa, teraz numer 1 z Brazylii. Australijscy naukowcy odkryli, że dania ryżowe z szafranem świetnie wpływają na wzrok. Poprawiają stan oczu, wzmacniają mięśnie i generalnie są naprawdę rewelacyjne, jeżeli ktoś ma jakąkolwiek wadę. Czyli już wiemy, dania ryżowe z tą przyprawą, z szafranem świetnie wpływają na oczy, na wzrok, a na przykład bułka z bananem, tak bardzo promowana przez Adama Małysza, wpływa na sprawność fizyczną. Czyli teraz już wiecie, co jeść, szczególnie w wakacje. To już jest koniec listy Top One, czyli teraz przed wami numer 1 z Australii, z miejsca, w którym pewnie plaże są równie piękne jak te nasze polskie. Cześć, do zobaczenia.
Viva poleca! Hip Hop Camp! Ósma edycja legendarnego światowego spotkania kultury hip-hop. Weekend 20-22 sierpnia w Hradec Králové w Czechach. Hip Hop Camp to 3 dni słonecznej muzyki, sport, impreza, jeziorka, namioty, breakdance, graffiti, ponad 400 artystów i 20 tysięcy fanów z całej Europy. Specjalnie dla Was transport campobusami z 16 największych polskich miast. Więcej info na www.hiphopcamp.pl. Patroni medialni. Na Hip Hop Camp zaprasza agencja Joytown.
MTV poleca. Ostatni dom po lewej. Tuż po przyjeździe do domu nad jeziorem, Mary i Paige zostają porwane przez psychopatycznego zbiegłego więźnia i jego gang. Ostatnią szansą skatowanej i pozostawionej na pewną śmierć Mary jest powrót do rodziców. Zbieg okoliczności sprawia, że dręczyciele dziewczyny szukają schronienia w jedynym miejscu, gdzie mogłaby czuć się bezpieczna. Do czego zdolni są rodzice, by pomścić swoje dziecko? Przekonaj się, oglądając horror Wes'a Cravena. Ostatni dom po lewej.
Tymczasem mamy dla Was konkurs, w którym możecie wygrać gadżety filmowe. Wystarczy, że wejdziecie na naszą stronę www.mtv.pl/konkursy i odpowiecie na pytanie, który horror najbardziej cię przestraszył i dlaczego?
Jest słoneczna plaża, jest ciepłe morze, czyli wszystko, czego nam trzeba i jesteśmy w pięknym Saint-Tropez. No, oczywiście trochę przesadziłam, oczywiście żartuję, jesteśmy w Polsce, bo tutaj również może być cudownie, jak sami zresztą widzicie. I od tego właśnie kraju rozpoczynamy dzisiejszą listę Top One, w której dowiecie się, jakie hity są na miejscu pierwszym w poszczególnych krajach. Jeżeli przeszkadza wam piasek na ręczniku, albo na przykład zachrypnięty głos, <laughs> taki jak mój dzisiaj, bo to są uroki przebywania na wybrzeżu, to możecie wybrać się na przykład do Wielkopolskiego Parku Narodowego. Dlaczego? Ponieważ codziennie są tam sadzone nowe, śliczne drzewka, a wszystko za sprawą osób, które wchodzą na pewien portal, na którym można kliknąć na drzewko, dzięki czemu codziennie sadzone jest nowe, więc ty również możesz się przyczynić do posadzenia swojego drzewka w Wielkopolskim Parku Narodowym. Bardzo popieramy tą akcję, wchodzimy na stronę www.plantatree.pl, żeby posadzić swoje własne drzewko. Teraz numer 1 z Polski.